Wybitnie grający Stomil doprowadził jednak do wyrównania dzięki trafieniom Rafała Kaczmarczyka i Sebastiana Nowaka. Stomil nie przegrał piątego meczu z rzędu, ale cztery ostatnie zremisował. Odra straciła na jakiś czas bramkarza Pawła Primela, który zderzył się z Kaczmarczykiem. Do niespodzianki doszło w Szczecinie. Raków tydzień temu przerwał swoją czarną passę i w meczu z Pogonią też zaczął znakomicie. Częstochowianie prowadzili po bramce Marka Kołtki. Wyrównał Moskalewicz i później bliższa zwycięstwa była Pogoń. Skończyło się jednak na remisie jeden do jednego. W ten sposób Raków przerwał pasmo siedmiu wyjazdowych porażek. W Katowicach bezbramkowy remis G K S u z Zagłębiem. Bramkarz G K S u pozostaje niepokonany w lidze od czterystu dwudziestu siedmiu minut. Ostatnim piłkarzem, który trafił do bramki katowiczan, był dwudziestego piątego października Sylwester Czereszewski. Piłkarze Zagłębia po raz pierwszy od piętnastu spotkań nie stracili bramki w meczu wyjazdowym. Co ciekawe, poprzednio czyste konto poza Lubinem zachowali również w Katowicach, wygrywając piątego marca dwa do zera. Amica tylko zremisowała u siebie z Górnikiem jeden do jednego po bramkach Piotra Dubieli dla gospodarzy i Kamila Kosowskiego dla gości. Po serii zwycięstw piłkarzy z Wronek ten wynik trzeba uznać za niespodziankę. Zabrzanie po raz siódmy z rzędu nie zdołali wygrać w meczu wyjazdowym. Co ciekawe, w ostatnich czterech ligowych meczach Górnik zanotował remisy jeden do jednego. W Grodzisku Wielkopolskim Groclin wygrał z Ruchem trzy do jednego. Dwie bramki dla gospodarzy zdobył Sławomir Suchomski, jedną Ryszard Rybak. Honorowego gola dla chorzowian strzelił Mariusz Śrutwa. Po raz pierwszy w Ekstraklasie piłkarze Groclinu zdobyli trzy bramki, dzięki temu odnieśli trzecie z rzędu zwycięstwo u siebie. Ruch po raz ostatni stracił trzy gole trzydziestego pierwszego sierpnia, remisując w Warszawie z Legią trzy do trzech.
Oto wyniki szesnastej kolejki naszej Ekstraklasy. W dwóch meczach z udziałem czołowych drużyn ligi remisy bezbramkowe. Wykorzystał to L K S, który pokonał u siebie K S O trzy do zera. Na pierwszych pięciu miejscach w tabeli bez zmian, ale przewaga Widzewa nad Legią i L K S-em dwa punkty. Polonia ma dziewięć punktów straty do lidera, podobnie Amica Wronki. Na dwóch ostatnich miejscach w tabeli zmiana. Na siedemnastą pozycję awansował Raków, na ostatnie miejsce spadło K S O, poprawiły swoje pozycje drużyny Petrochemii i Groclinu. Liderem najlepszych strzelców pozostał Arkadiusz Bąk. Nie strzelił wprawdzie bramki Widzewowi, ale prowadzi z dziewięcioma golami. W klasyfikacji Fair Play prowadzi G K S Katowice przed Widzewem i Legią, na miejscu ostatnim Zagłębie Lubin. W szesnastej kolejce padło osiemnaście bramek. Sędziowie pokazali dwadzieścia osiem żółtych kartek i żadnej czerwonej. Mecze obejrzało niewiele ponad trzydzieści tysięcy widzów. I oto średnia całego sezonu pogarsza się i skuteczność piłkarzy i frekwencja na trybunach. Do tej pory sześćdziesiąt dziewięć zwycięstw gospodarzy, czterdzieści dwa remisy i trzydzieści trzy zwycięstwa gości. Najczęściej powtarzający się wynik jeden do zera padł trzydzieści sześć razy. I dzisiejsze i wczorajsze wydarzenia w drugiej lidze. W grupie pierwszej Ruch Radzionków prowadzący w tabeli przegrał w Jeleniej Górze z Kębudem. Polonia Szombierki tylko zremisowała z Lechią Zielona Góra. W tabeli nowym liderem Krisbud Myszków. Ruch Radzionków ma dwa punkty straty. Na miejscu trzecim Polonia Szombierki, na czwartym Aluminium Konin. W grupie drugiej Bełchatów dzięki bramce w ostatniej minucie wygrał z Okocimskim jeden do zera. Wawel tylko zremisował z Unią jeden do jednego. Hutnik odniósł bardzo cenne zwycięstwo w Iławie trzy do dwóch, chociaż przegrywał już jeden do dwóch. W tabeli Hutnik dwa punkty przed Bełchatowem i już pięć punktów przed Wawelem Kraków. Państwu, że